Tu powinien biec ten tego Krzyśka. Jak on ma na imię ten Krzyśka? Janus. Janus. O, to będzie tu, to jest Janus. O, dobrze, to niech zostanie.
Chcielibyśmy połączyć przyjemne z pożytecznym i takie właśnie zawody o takim charakterze zabawowo-sportowym dla Was dzisiaj tutaj przygotowaliśmy. Witam Was bardzo serdecznie, bardzo się cieszę, że tak dużo Was tutaj dzisiaj przybyło. Myślę, że wspólnie razem tutaj będziemy mieć fajną zabawę. Za chwilę rozpoczynamy uroczyście nasze zawody. Bardzo serdecznie prosimy zwłaszcza najmłodszych zawodników o zejście na płytę stadionu.
Po co czyścić? Andrzejku, zawodnik.
W tej chwili wystartował pierwszy zawodnik, Piworowicz Michał. Bardzo prosimy o doping dla zawodnika.
2, 1, jazda!
To 130 sekund, on dopiero tam.
4, 3, 2, 1, jazda!
Szybko, Dawid! Hop!
2, 1, jazda!
Spokojnie dajemy dalej.
Hop, hop. Dalej kijki do przodu, do przodu dalej kijki.
Jeszcze szybko, szybko, szybko! Tak jest, jeszcze, jeszcze, jeszcze dasz rady. Mocno. Brawo. Super. Powoli, powoli, powoli. Odpoczywamy.
Minęła jedną. Tak? No dobrze. Tutaj minęła. Chodź. Szybko tu jedź już.
Mocno, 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 mocno! Jedź! Brawo!
Dystans 600 metrów. Trzeba dobrze rozłożyć siły, żeby zachować trochę zapasu sił na finisz.
1, jazda! 1, jazda!
W tej chwili wyruszył
Marcin, dawaj!
Tomek Czerny z klubu sportowego Start.
Dajesz, dajesz, Krzysiek, dawaj, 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 szybko, szybko! Dajesz!
Tak.
Dawaj, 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 Krzysiek!
Co, nie popnie?
Trzymaj to na razie.
Dobrze, może się zaraz sobie.
Numerek, dobrze.
Dobra, musisz ściągnąć kije, niestety.
Daniel? Daniel. I czwarte miejsce Dawid Zieliński.
Dawid Zieliński.
Piąte Andrzej Wysowski.
Andrzej Wysowski, prosimy, piąte miejsce.
Karol.
Daniel Gemza. Daniel Gemza.
Grupa rocznik 98-99.
Pierwszy Arkadiusz Gratuluję. Krzysztof Zieliński.
Dlaczego?
Krystian
Nagrodę dla nich.
Dyplom bliżej buzi.